Witajcie, dzisiaj przychodzę do Was z spóźnioną premierą zdrapki Wielki Gracz. Premiera odbyła się pierwszego października dwa tysiące dziewiętnastego roku. Z tyłu mamy stopnie wygranych. Jest ich aż dziewięć stopni, najmniejszy stopień to jest dwadzieścia złotych, a pierwszy stopień to jest ta główna wygrana. Także co, moi drodzy, biorę się za zdrapywanie i lecimy z tym tematem. W zdrapce Wielki Gracz chodzi o to, że tu mamy wygrywające liczby i w twoich liczbach trzeba znaleźć te wygrywające liczby, to się wygrywa przypisaną do niej kwotę. Jeżeli na polu znajdziemy oponę, to przypisaną wygraną mnożymy razy dwa, czyli moje wygrywające liczby siedemnaście, dwadzieścia jeden, trzynaście, pięćdziesiąt siedem, czterdzieści osiem i dwanaście. czterdzieści jeden nie ma, trzydzieści nie ma, pięćdziesiąt pięć nie ma, piętnaście nie ma, pięćdziesiąt dziewięć nie ma, dziewiętnaście nie ma, trzydzieści sześć nie ma, trzydzieści dwa nie ma, pięćdziesiąt trzy nie ma, trzydzieści cztery nie ma, czterdzieści pięć nie ma, czterdzieści dziewięć nie ma, czternaście nie ma, sześćdziesiąt nie ma, czterdzieści siedem nie ma, dwadzieścia trzy nie ma, trzydzieści trzy też nie ma, czterdzieści dwa nie ma, dwadzieścia dwa nie ma, dwadzieścia cztery nie ma, pięćdziesiąt osiem nie ma, trzydzieści siedem nie ma, dwadzieścia jeden. Mamy dwadzieścia jeden, czyli już tej, w tej zdrapce coś mamy. pięćdziesiąt nie ma i dwadzieścia siedem nie ma, czyli ta zdrapka jest wygrana.
Moje wygrywające liczby: dwadzieścia osiem, trzydzieści osiem, pięćdziesiąt dwa, dwadzieścia pięć, piętnaście i pięćdziesiąt pięć. dwadzieścia dziewięć nie ma, jedenaście nie ma, trzynaście nie ma, trzydzieści siedem nie ma, szesnaście nie ma, pięćdziesiąt siedem nie ma, pięćdziesiąt osiem nie ma, czterdzieści osiem nie ma, czterdzieści siedem nie ma, pięćdziesiąt cztery nie ma, pięćdziesiąt jeden nie ma, czterdzieści dwa nie ma, trzydzieści nie ma, dwadzieścia sześć nie ma, pięćdziesiąt nie ma, czterdzieści trzy nie ma, czterdzieści dziewięć nie ma, sześćdziesiąt nie ma, dwadzieścia cztery nie ma, dwadzieścia siedem nie ma, trzydzieści dziewięć nie ma, dwadzieścia dwa nie ma, trzydzieści sześć nie ma, pięćdziesiąt dziewięć nie ma i ostatnie to trzydzieści dwa nie ma, czyli ta zapka jest przegrana. Moje wygrywające liczby: pięćdziesiąt sześć, osiemnaście, trzydzieści jeden, piętnaście, sześćdziesiąt i pięćdziesiąt siedem. trzydzieści sześć nie ma, pięćdziesiąt trzy nie ma, dwadzieścia dziewięć nie ma, trzydzieści siedem nie ma, dwadzieścia siedem nie ma, dwanaście nie ma, dwadzieścia dwa nie ma, trzydzieści pięć nie ma, pięćdziesiąt dziewięć nie ma, trzydzieści osiem nie ma, czterdzieści osiem nie ma, pięćdziesiąt siedem nie, mamy pięćdziesiąt siedem, czyli tutaj też coś w tej zdrapce jest, pięćdziesiąt cztery nie ma, trzydzieści trzy nie ma, dwadzieścia sześć nie ma, dwadzieścia cztery Nie ma. pięćdziesiąt dwa. Nie ma. czterdzieści jeden. Nie ma. dwadzieścia pięć. Nie ma. czterdzieści cztery. Nie ma. trzydzieści cztery. Nie ma. pięćdziesiąt. Nie ma. dwadzieścia osiem. Nie ma. Tutaj mamy, czyli oponę, jak widzicie. I ostatnie to siedemnaście. Nie ma. Także sprawdźmy raz tutaj, gdzie jest ta opona. Proszę, to jest czterdzieści złotych, a wygraną mnożymy razy dwa, czyli mamy osiemdziesiąt. I tu gdzie było pięćdziesiąt siedem jest dwadzieścia złotych, czyli tutaj w tej zdrapce mamy sto złotych. Zobaczmy, który to jest stopień wygrania. To jest siódmy stopień wygrania, ale jeszcze wróćmy tam jeszcze do tej jednej zdrapki. Tu gdzie była dwadzieścia jeden. I tu też mamy czterdzieści złotych. Także sto czterdzieści złotych udało mi się wygrać. Także podsumujmy. Na zdrapki wydałem sześćdziesiąt złotych, a sto czterdzieści udało mi się wygrać, czyli jestem osiemdziesiąt na plusie, także wow. Także co, moi drodzy, jeśli wam się filmik spodobał, nie zapomnijcie stawić łapki w górę oraz subskrybować mój kanał, żeby być na bieżąco. Z mojej strony to już wszystko. Trzymajcie się ciepło. Cześć.